Cześć, dzisiaj Wam chciałbym zaprezentować fajny program do nagrywania filmików, gier i obsługę. Link będzie podany w opisie. Już Wam nie będę pokazywał tego, jak to ściągnąć, bo to chyba łatwe jest. No dobrze. Wchodzimy pierw w ogólne. No i tutaj sobie tak, tutaj sobie ustawiamy foldery docelowy, folder docelowy. Yy, możemy sobie tutaj ustawić, co chcemy, bo tutaj ustawiamy, yy, gdzie ma się zapisać. No. Tutaj zaznaczamy to. No tutaj to ja nic nie grzebałem, bo nie wiedziałem. Wchodzimy w zakładkę wideo teraz. Start stop sobie ustawiacie na przykład na F dwanaście, ja sobie ustawiłem na F dwanaście. Pauza na F osiem. Tutaj bez kursora to już jak chcecie, czy z kursorem, czy bez. No jak chcecie dodać efekt klikania myszką, to możecie sobie dodać. Tutaj to sobie możecie tam sobie pokombinować. Ja już tego tutaj nie będę robił, bo za bardzo nie wiem. No tutaj też chyba. No, zaraz zobaczymy. Tutaj się mamy YouTube'a. Nie, no dobra. Obraz teraz. Klawisz skrótu, no to to jest F jedenaście sobie ustawiłem. To jest wszystko domyślne. Jak naciśniemy F jedenaście, to nam robi e, zdjęcie pulpitu. Zdjęcie pulpitu nam robi. No i tutaj powtórz pobieranie co sekundę. Jeśli chcemy, żeby nam cały czas e, się powtarzało, no to jeśli chcecie, no to zaznaczacie, czy nie. Efekt migawki to jeśli chcecie, to macie. To jest, yy, yy, nie pamiętam dokładnie. No i w końcu przechodzimy do zakładki jakieś, o, nie wiem. Yy, no tutaj się możecie zarejestrować, strona domowa, fuck. Aha, i żeby nagrywać, wchodzicie yy, w cel. W tym będziecie mieli na początku okno DirectX OpenGL. Yy, zmieniacie to na prostokąt na ekranie. Yy, I wyskoczy nam takie, będzie na początku małe to. Możecie sobie to powiększyć, zmniejszyć, rozszerzyć, co tylko z tym chcemy. A żeby nam to znikło całkowicie, możemy sobie wziąć i ukryć. Będzie pisało C T L I H. Jeśli chcemy, możemy kliknąć, jeśli nie. No i tutaj mamy o takie coś.
E, tutaj są też te opcje. Możemy sobie e, to pozmieniać wszystko, tylko jeśli chcemy, jeśli nie, no to nie, to już od Was zależy. No i dziękuję za oglądanie. Ja się z Wami żegnam. No dobra, cześć.